Podoba Ci się? Muzeum Wsi Słowińskiej. Czy to nie, przepraszam, Skansen Wsi Słowińskiej w Klukach na terenie Słowińskiego Parku Narodowego. Słowińcy to była taka mniejszość etniczna, która jeszcze tutaj żyła do początków XX wieku. Mówili gwarą kaszubską, mieli swoje zwyczaje, obrzędy. Jednym z ich takich charakterystycznych obrzędów jest to, że kobiety do ślubu ubierały się w czarne suknie. Mieli tak zwane czarne wesela. Ale dużo więcej jest tych obrzędów. Trudnili się głównie rybactwem na okolicznych jeziorach i na morzu. Wydobywali torf, którego tu jest bardzo dużo. Używali go do nawożenia pól, do spalania. Bardzo ciekawe to jest. Większość z nich była ewangelikami, chociaż też nie wszyscy. Część była katolicka. Dobra.